Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku chciałbym powiedzieć, jak można dorobić się dużych pieniędzy. Można zostać popularnym piłkarzem, można zostać ministrem w Ministerstwie Swobodnego Wypoczynku i Abordażu.
No to akurat jest bardzo proste. Wymyślimy nowy podatek.
Można także zostać utalentowanym naukowcem.
No ale teraz telefony są nowocześniejsze, mają więcej funkcji, kolorowe wyświetlacze potrzebują bardziej wydajniejszych baterii.
Można też zostać kloszardem, który zbiera drobne, e, pokazując drogę na parkingu. Można także zostać bardzo popularnym hip-hopowcem, który wymyśla fajne kawałki.
O, i mamy to, i mamy taki kawałek, że zamiast ogniska palimy zioło, rozumiesz, mamy osiedlowe akcje, mamy o tym, jak nienawidzimy milicji i jest gitara.
Jakie są inne kierunki? Skąd mam wiedzieć? Można także posmarować twarz pastą do butów, założyć koszulę z Biedronki i chodzić między biurowcami i świrować wesołego kurczaka. I tutaj jeszcze chciałbym nadmienić,
Chodzę z tym śmigłem, kabel mi się majta między nogami. Panie.
a co ty tutaj masz na, na policzku?
A to po fladze koreańskiej.
Mhm. To wiesz co, to przejdź tu jeszcze po, po tej polanie z tym śmigłem, polataj tutaj, tak. Ja nie wiem, ja chyba więcej z nim nie będę grał. Bo czy raka ma jakiegoś, rzeżączka, co to jest w ogóle?